Dobra, moi drodzy, kończymy przerwę i jedziemy dalej. Realizujemy kolejne, kolejne zlecenia. siedemnaście procent ukończone Michigan, czyli dobry, dobry progres w pierwszej godzinie streamu. I jedziemy dalej. Czyli plan jest taki, że zgarniamy, ok, zgarniamy Chevroleta, wracamy do garażu i koncentrujemy się na zwiadowcach. Ok, czyli to niedaleko, musimy tylko cofnąć się odrobinę tutaj na północ. I spróbujemy tego Chevroleta załadować na te burty. Tak, bo on ma uszkodzony silnik, czyli nie chcemy go chyba ciągnąć. A może byś tak zrobił jeden tasiemiec i miniserię? E, tak, to być może dobra koncepcja. Który rejon w grze jest ulubiony? Hmm, dobre pytanie. A, to jest dobre pytanie. Który region jest ulubiony? Hmm. Kurde, nie wiem, który jest ulubiony. Tak naprawdę jeden z najlepszych to jest właśnie Michigan. To jest jeden z najlepszych. Amur jest bardzo fajny, ale też morderczo to jest strasznie trudne. To jest... Amur to jest Dark Souls. Yy... Tak, to jest... W SnowRunnerze to jest Dark Souls normalnie. Yy, trudno powiedzieć. Większość regionów mi się podoba tak naprawdę. Okej, lekki deszczyk. A co z paliwem? Jak się paliwo z cysterny skończy? Są jeszcze na mapie inne cysterny? Są inne cysterny, a jeżeli się skończy paliwo, to mogę kupić na stacji benzynowej. Tylko to kosztuje oczywiście pieniądze. A ja czterokrotnie zwiększyłem ceny y, paliwa. A okej, teraz tak. Ten żuraw technicznie jest za słaby, żeby załadować Chevroleta, ale spróbujemy. Yy, tak, bo w tej grze jest też dźwig, konkretny dźwig do, yy, powiedzmy, ładowania pojazdów. Yy, lawety też są takie jakieś wysuwane tutaj z podjazdami, ale spróbujmy. To może być, to może być trochę trudne, ale spróbujmy.
Też z tymi kotwicami żurawie trzeba uważać, bo jeżeli jest tak jakieś błoto, to ta kotwica nic nie daje praktycznie. No zobacz. A nie, okej, to nie jest dobre miejsce zaczepienia. Chcę zaczepić tu. Podciągnij linkę delikatnie. Historiofil, dzięki za przedłużenie suba. Uważajcie na kontrolę tachografów, tak. Okej, czy podniesiemy go bez przechylania? Tak. Ale, okej. No, dawaj trochę bliżej. Też nie chcę bardziej obić te, tak, ja nie... <laughs> Nie chcę bardziej obić tego Chevroleta. Chyba się zmieści, co? Chyba na styk. Jeżeli się zmieści, to na styk. Okej, opuść. O, nie. Okej. Ja będę mógł go, mógł go też tu zakotwiczyć chyba, jak już, jak już go załaduję. O. Kurde, okej. Eee, nie wiem, czy będę mógł go zakotwiczyć. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Hmm. Trochę w tą stronę. Okej. Okej, to nie wygląda dobrze. <laughs> Okej, on jest zahaczony, kurde, tu. To chyba nie był dobry pomysł. Mogę go popchnąć kawałek? Dobra, opuść to tak, zahacz tu i troszkę w tył. Puść. Jeszcze trochę? Nie. Chyba nie był mądry pomysł. To nie był dobry pomysł, ale dobra, spróbujemy tak pojechać. Może nam wypaść ten Chevrolet. O, teraz chyba mogę go załadować. Okej, teraz już nie wypadnie, jest y, ładnie załadowany, ale Fleet Star teraz będzie ultra wywrotny. Będzie straszliwie wywrotny. Centrum masy jest bardzo wysoko w tej chwili. Czyli trzeba bardzo uważać na nierównościach terenu, nawet na małych nierównościach terenu. Ułożył się, tak, ale to jest na styk. Na długość to jest na styk. Scout by nie było problemu. Scout jest mniejszy niż um, Chevrolet.
Okej, teraz nie mogę patrzeć za bardzo na czat, bo to jest bardzo, bardzo wywrotne w tej chwili. Okej, czy dojedziemy do garażu na pół baku? Chyba tak. A tu co była za misja? A, to te pompy. Okej, okay, niski bieg dyferencjał. Pomóż sobie linką. Dobra, czyli stąd do garażu mamy osiemdziesiąt procent szosa. Czyli to powinno pójść szybko, gładko i sprawnie. Czy to był kamień latający w powietrzu? Tak. Czasami bardzo rzadko jest taki... Coś tam zabagowanego może być w powietrzu, ale to bardzo rzadko się z-, z-, zdarza. Gra nie ma, nie jest za bardzo, nie, jest dobrze patchowana, nie ma bugów za bardzo. To jest kolejny plus tego tytułu. Ciekawe, czy by się dało przejść tą grę bez wyciągarki. Ja myślę, że tak, chociaż jest chyba kilka misji, które wymagają... Jest chyba kilka misji albo wyzwań, które wymagają wyciągarki. I oczywiście do ciągnięcia niektórych rzeczy też jest potrzebna. A, okej. Delikatne uszkodzenie, ale to szkodzi. Poprawa pogody i jedziemy. O, muzyka. Okej, na zakrętach też trzeba uważać. Na wywrotkę.
I wracamy tutaj do znajomej okolicy. Dobra, odrobinę błota tutaj, a potem już powinno być ok. Czyli tak, tutaj na tym bagnie jest pompa, ale tutaj tak, za chwilę przyjedziemy scoutem. Eee, tak, żeby tam wjechać ulepszony. Eee, okej. Dobra, niski bieg, dyferencjał. Wyjechać z tego najgorszego bagna. Błota. Dobra. Drugi pojazd zostawiamy w mieście? Tak, na razie tak. Na, na razie go nie potrzebuję, ale będziemy potrzebować, tak. Normalnie ja w późniejszych save'ach mam dwie floty. Mam rosyjsko-europejską i amerykańską flotę pojazdów. I mam kilkanaście pojazdów w każdej flocie do różnych zadań. Okej, prawie na miejscu. Przejeżdżamy obok tej farmy znajomej. Scout fajny, ale wywrotny jak cholera. Bardzo, bardzo wywrotny, tak to jest. Dlatego ja zostawię sobie tutaj dwa, dwóch zwiadowców. Chevrolet będzie na górskie tereny, a Scout będzie na bagna. Bo na bagnach oczywiście nie ma takiego ryzyka wywrotki, a Scout ma też zawsze aktywny dyferencjał. Czyli to będzie lepsza opcja na bagna właśnie. Okej, prawie na miejscu. Czyli tak, po pierwsze, najpierw się podłączymy do przyczepy naprawczej i naprawimy Chevroleta i Fleetstara. I chyba nie muszę żurawiem zdejmować Chevroleta. Jeżeli wjadę do tej strefy wjazdu do garażu, to chyba mogę się przełączyć na Chevroleta i przenieść do garażu automatycznie. Dobra.
Dobra, napraw Fleetstara, napraw Chevroleta. Odłącz. Okej, świetnie. Dobra, e, rozładuj Chevroleta, przełącz się na niego i przenieś do garażu. Okej, dobra, zobaczmy, jakie możemy mieć ulepszenia. Też co do naprawy, tak, ja mógłbym... Naprawa tych, że moglibyśmy naprawiać w garażu, powiedzmy koła albo podzespoły, co jednak jest strasznie kosztowne i niestety nawet naprawa nadwozia też troszkę kosztuje. A to jest tylko wizualne, tak więc niestety nasze pojazdy będą troszkę paskudnie wyglądać, jeżeli je będę obijał. E, tak, dopóki nie będzie finansowo się nie poprawi, to nie będę tego naprawiał. E, dobra, zobaczmy, jakie mamy ulepszenia, bo mamy nowy silnik. Okej, to zwiększy moc. Uuu. Drastycznie, drastycznie zwiększy moc, ale też zużycie paliwa. Czyli instalujemy to, sprzedajemy stary silnik. Kolejne tysiąc pięćset w banku. Eee, skrzy... Tego potrzebujemy. Skrzyni biegów SnowRunner. To znajdziemy na mapie niebawem. Dawaj też... Hmm, czy chcę podwyższone? Będzie bardziej wywrotny. O, są opony terenowe. Lepsze na błoto. Lepsze na błoto. A to jest dobre pytanie, czy chcę podwyższone zawieszenie, bo ja Chevroleta chcę właśnie bardziej w góry. Hmm. Będzie bardziej wywrotny, ale z drugiej strony będę mógł zamontować większe opony. A, to jest dobre pytanie, kurde. To nie jest oczy... To, tak, odpowiedź na to pytanie nie jest oczywista. Eee, też to by się przydało. Kurde, chyba kupię. Niezależna wyciągarka, czyli nawet jeżeli się wywrócimy i zgaśnie silnik, będę mógł się naprostować. Kosztuje aż dziewięć tysięcy, ale kupuję. Kupuję. Sprzedajmy tą standardową. Okej, dobra, ponieważ mam tą wyciągarkę, to zamontuję podwyższone zawieszenie. Czyli dawaj podwyższone. I dawaj opony. Okej, dużo większe opony, trzydzieści osiem cali. cztery tysiące, okej, dobra, kup. Sprzedaj te uniwersalne. Yy, snorkel. Kurde, dwa tysiące trzysta to wszystko kosztuje, ale dawaj.
Też to by było dobre. Odrobina punktów naprawczych i koło zapasowe. Byłoby dobre, ale nie, na razie nie chcę tyle płacić. Dobra, okej. Nasz Chevrolet ulepszony. Ale na razie go zostawiamy, bo na razie mm, Scouta także ulepszamy. I wypełnimy. Czyli co robimy teraz? Po pierwsze odwiedzimy te dwie pompy, które były do odwiedzenia. Czyli yy, osuszanie. Jedna pompa tu, druga pompa oczywiście tu. I potem też yy, zobaczymy tą misję z zatopionym pojazdem pilotem. Yy, w tym celu weźmiemy Scouta, bo on będzie lepszy na bagna. Tylko właśnie pytanie, czy będziemy stać na... Czy będziemy stać na ulepszenia teraz, jak ja kupiłem Chevroletowi. Tu nie ma nowego silnika, nie ma nowego tego, nie ma tego, z opony jedynie. Mam cztery tysiące sto. Dobra, dawaj opony terenowe trzydzieści pięć cali. To, to już powinno... A, kurde, cztery tysiące dwieście... A, kurde. Mogę coś sprzedać? A, bo nie mogę sprzedać tych opon, dopóki... Okej, ja mogę chyba... Kurde, no. Hmm. Dobra, sprzedamy tymczasowo coś z, kurde, Chevroleta. <laughs> Snorkel, powiedzmy. E, tak, finansowo jest wciąż, kurde, ciężko niestety. Okej, czyli sprzedaj, bo ja mogę chyba sprzedać za... Mam chyba tak ustawiono, że mogę sprzedać za tą samą cenę, za którą kupiłem chyba. Chyba tak, tak, okej, dobra. Czyli nie ma problemu. Może po prostu iść Chevroletem? Mógłbym, ale Scout ma, kurde, ten dyferencjał. A to jest bardzo istotne na... w błocie. To bardzo pomaga w błocie, a to tam jest koszmarne błoto.
Dobra, opony O S jeden. Tylko tu nie ma snorkela właśnie. To by było dobre, ale na razie nie. Dobra, to wszystko. Może pomalujmy tego skauta tylko. Jakieś ciekawe konfiguracje. A weźmy na... Weźmy na taki kolor, powiedzmy brązowy. Dobra, czyli plan, jedziemy tu. Tylko żeby było szybciej, to tu chyba był skrót z tego, co ja pamiętam. Tak, czyli jedyne, co zamontowaliśmy w tym skaucie, to nowe opony, które powinny lepiej sobie poradzić z błotem. Okej, to jest skrót, ale trzeba pod lekką stromiznę podjechać. Tak, dzięki temu nie musimy przez tą... przez te błoto paskudne, które tam było, jechać. Szybciej dojedziemy na miejsce. O, okej, chyba, okej, chyba widać różnicę. Jest chyba dużo, dużo lepiej. Pytanie, jak sobie poradzi na tym błocie, bo tam strasznie się męczyliśmy Fleetstarem. Ja skapitulowałem nawet. W mojej ocenie nie było szans, żeby dojechać do tej pompy. Zobaczymy, jak sobie Scout poradzi. Snorkel będzie potrzebny, to właśnie zaczynam, kurde... Tak, zaczynam myśleć, że może być potrzebny. Hmm. Zobaczymy. Tam są płytsze odcinki też. Tam są troszkę głębsze i troszkę płytsze. Tak więc być może damy radę. Jesteśmy prawie na miejscu, tak więc za chwilę się przekonamy o tym. Okej, walnął. Okej, ten odcinek walnął tutaj, kurde, bez problemu na tych nowych oponach. I docieramy na bagno. Jeszcze tylko nie przewrócić. Okej. A więc tak, nie mamy snorkela. I to jest dużo niższy pojazd niż Fleetstar, tak więc musimy tutaj strategicznie do tego podejść i... Okej, to jest trochę głęboko. O kurde, to już jest niebezpieczny poziom wody? A, kurde. Którędy? Na wprost i szybko linką? Chyba tak. O nie. Okej, uszkodziłem delikatnie silnik. Ładnie sobie, świetnie sobie radzi na tym błocie, tylko brak snorkela to jest problem. Czyli dawaj szybko tu. Kurde, o nie.
A, najgorzej jak on się przechyla do przodu, cholera, i nurkuje tak delikatnie. Bo tam jest płasko. Wydaje mi się, że tam jest płasko i moglibyśmy dojechać bez snorkela. Ale mogę się mylić, ale... Zresztą zobaczmy, tutaj na prawo mamy odrobinę lep... troszkę większą płyciznę. Jeżeli będziemy powoli i ostrożnie jechać, to być może damy radę. Tylko naprawdę powoli i ostrożnie. Niski bieg. Ale patrzcie, on jedzie do przodu na niskim biegu w tym błocie, bez problemu. Hmm. Jakoś czarno to widzę. Kurde, za mały jest, za niski. Już pół silnika nie ma? Tak, to prawda. Hmm. Kurde, no. Tędy na tą wysepkę. No, spróbujmy. Okej, spróbujmy na tą wysepkę dojechać i zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja. To może być niebezpiecznie. O, okej, utrzymuje się nad wodą. Okej, o nie. Już prawie zaczęło uszkadzać silnik. Dobrze sobie radzi z tym błotem, tylko ten poziomy wody, cholera. A. Tędy? Chyba tędy to jest najlepszy scenariusz. Bo tu troszkę daleko i nie ma miejsca zaczepienia. Czyli plan jest chyba taki, żeby szybko walnąć tu z pomocą linki. Dobra, spróbujemy. To może być zły pomysł. Szybko musimy to zrobić. Okej, nie zanurzaj się bardziej. A! Dobrze. O kurde, czy, czy damy radę? Czy to zrobimy? Dobra, jedź na wprost. Dawaj, do niebieskiej strefy. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Okej, jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Odrobinę. W prawo. Nie zapadnij się. Jest! Kurde, ja nie mogę. Dobra, teraz tylko wrócić. A już przyznaję, że chciałem odpuścić. Już chciałem, chciałem odpuszczać. Ale dobrze, że nie odpuściłem. Dobra, pytanie, czy wracamy tą samą drogą, czy... Hmm.
Okej, coś czat mi się przestał uaktualniać na tablecie. Okej, pytanie, czy wracamy tą samą drogą? Chyba tak. Są miejsca zahaczenia. Czy jest polisa ubezpieczeniowa? Okej. Nie. Dobra, wykręć. Nie mogę się o pompę zahaczyć. O kurde, czy utknę tu? No tak, jakby. Jak daleko do punktu zahaczenia? Niedaleko. Okej, dawaj. Czy się poruszam w ogóle? Trudno ocenić. Mm. O! Dawaj, tylko nie zatop silnika. O, już chciałem, chciałem się poddawać w pewnym momencie. Ale dobra, udało się. Dobra, tu może być niebezpiecznie. Szybko się zahacz i przyciągnij. Dobra, wjedź na suchy ląd. Okej, dobra, teraz tylko wyjechać stąd, czyli tą samą drogą, którą wjechaliśmy. Niestety wtedy uszkodziłem trochę silnik. Yy, mam nadzieję, że tym razem, tym razem to nie nastąpi. Tu jest najgorzej. Szybko się przyciągnij. Dobra. O nie, o nie, o nie! Dobra. Mm. Jak jedzie, to jedzie, ale jak się zatrzyma chwilę, to się zakop-, kurde, wkopuje w to. Okej, delikatnie się porusza, centymetry na minutę, ale... Tak, jest lepiej, ale to nie jest magiczna odpowiedź na, na błoto ogólnie. Dobra, wyjedźmy tylko stąd. I świetnie, to jest bardzo dobry progres. E, misja prawie wykonana, tylko muszę stąd, kurde, wyjechać.